Policja ma problemy kadrowe, a liczba wakatów jest najwyższa w historii. Rząd stara się wprowadzać rozwiązania, które mają tę sytuację odwrócić. Jednym z nich jest ustawa, która z jednej strony zachęca do powrotu do służby, z drugiej ułatwia wstępowanie w policyjne szeregi absolwentom klas mundurowych. Czy nowe pomysły przyniosą oczekiwany skutek? Panie generale, policja zmaga się z rekordowym poziomem wakatów. W Dzienniku Ustaw opublikowano przepisy, które ułatwiają wstąpienie do formacji absolwentom klas mundurowych. To panaceum na te problemy?
Nie, nie, na pewno nie jest to panaceum, natomiast jest to wyjście do młodzieży. Jest to jeden z sposobów, aby ta młodzież, która już wybrała drogę mundurową, miała na starcie pewien bonus, ponieważ po tych latach edukacji w szkole średniej myślimy, że są na tyle ukształtowani, że ten test wiedzy, jak i też test sprawności fizycznej spokojnie mogą mieć zaliczony przy rekrutacji do służb, bo to nie tylko chodzi o policję, ale również Straż Graniczna ma, ma to nowe rozwiązanie.
W policji powstają kolejne ośrodki szkolenia. To recepta na poradzenie sobie z tym nawisem szkoleniowym, który przez lata powstał. Ilu policjantów dzisiaj czeka jeszcze na szkolenie podoficerskie i aspiranckie?
Ponieważ prowadziliśmy nowe rozwiązania, jeżeli chodzi o nawisy, jeżeli chodzi o szkolenia podoficerskie i aspiranckie, one nie są już tak, tak duże, jak, jak je zastaliśmy, bo mówimy o liczbach ponad siedem tysięcy, jeżeli chodzi o szkolenie aspiranckie i jeżeli chodzi o szkolenie podoficerskie, to było ponad pięć tysięcy. Dzisiaj to już naprawdę dzięki wprowadzonym tym rozwiązaniom, czyli metodzie hybrydowej, myślę, że wykonanie na poziomie, jest na poziomie około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent potrzeb szkoleniowych. Natomiast mamy duży problem ze szkoleniami specjalistycznymi, bo rzeczywiście na skutek bardzo małej miejsc, ilości liczby miejsc w szko-, w szkołach policji musimy, musieliśmy się skupić na szkoleniach podstawowych, tak więc automatycznie było mniej miejsc dla, dla policjantów, którzy mogliby podnosić właśnie własne kwalifikacje na szkoleniach specjalistycznych. I ten nawis, jeżeli chodzi o szkolenia specjalistyczne, jest w około w okolicach dwudziestu tysięcy.
Co z kwestią awansów? Wielu funkcjonariuszy, którzy zwracają się do redakcji, informują o tym, że wiele miesięcy czekają na awans na stopień sierżanta czy aspiranta. Kiedy ten problem uda się rozwiązać?
Znaczy, myślę, że ten problem już jest rozwiązany, ponieważ jest już rozporządzenie przygotowane, do te-, mówiące wyraźnie, że po uzyskaniu kwalifikacji, czy to podoficerskich, czy aspiranckich, mianowanie ma nastąpić w ciągu jednego miesiąca. Tak, to był ten problem, ponieważ zdawaliśmy sobie sprawę, że policjanci, którzy kończyli szkolenia przykładowo w listopadzie, musieli czekać do, do lipca przyszłego roku.
Co było demotywujące. Natomiast to zostało wyeliminowane i myślę, że to też ma taki efekt mobilizacyjny i podnoszący chęć własnego doskonalenia, że ten stopień będzie można szybciej otrzymać.
Ale mówi pan o tym, że rozporządzenie zostało przygotowane, ale ono jeszcze nie weszło w, ży- w życie, więc pytanie, kiedy to nowe prawo, kiedy te nowe przepisy staną się faktem?
Myślę, że to będzie na dniach, ponieważ kierownictwo M S W I A również tym dostrzegło to i dla nich jest to priorytetem, w związku z tym to jest kwestia, tak mówię, to jest to rozporządzenie, w związku z tym kwestia podpisania przez pana ministra.
Policja stoi przed sporym wyzwaniem. Duża liczba wakatów to też duże potrzeby związane z przyjęciami, a co za tym idzie, trzeba wyszkolić wielu policjantów. To wszystko kosztuje. Pytanie, ile? I ile będą kosztować szkolenia tych wszystkich policjantów, których będzie trzeba przyjąć do służby?
Jest to bardzo trudne pytanie, na które ja nie jestem w stanie w chwili obecnej odpowiedzieć. No jest to koszt, jedno z pewno, jest to koszt, który musimy ponieść, aby mieć wyszkolonych policjantów. Jeżeli, jeżeli w chwili obecnej jesteśmy w ciągu roku w stanie przeszkolić około pięciu i pół tysiąca do sześciu tysięcy w ramach szkolenia zawodowego podstawowego, no chcielibyśmy na pewno więcej, ale to nie wynika z braku finansów, tylko to wynika z braku miejsc szkoleniowych w naszych policyjnych szkołach.
Czyli z pieniędzmi na szkolenia nie ma problemu.
Nie, wręcz przeciwnie, tutaj mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o wydatki na temat, na rzecz inwestycji, remontów w policyjne szkolnictwo, to w tym roku mamy wzrost o ponad dziesięć milionów w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Panie generale, kiedy te braki kadrowe, które dzisiaj w policji występują, uda się uzupełnić na tyle, żeby poziom wakatów był akceptowalny?
Zbyt wiele czynników ma na to wpływ, abym mógł jasno się zdeklarować, że ten, ten problem zniknie za dwa trzy lata, tak więc nie jestem w stanie na to odpowiedzieć.
Przed nami kolejna edycja, z tego co zapowiada M S W I A, ustawy modernizacyjnej. Czy pana zdaniem powinna ona zawierać też podwyżki dla funkcjonariuszy? Sami mundurowi dość wprost mówią o tym, że to wysokość uposażeń jest jednym z tych czynników, który może skłaniać do wstąpienia w wasze szeregi.
Każda ustawa modernizacyjna zawiera element motywujący podwyższenie między innymi uposażenia policjantów. W związku z tym trwają, jest powołany zespół, trwają w chwili obecnej ustalenia, w jakim zakresie, w jakiej części ewentualnie ta ustawa modernizacyjna będzie skupiona no, również na, na poprawie warunków finansowych funkcjonariuszy.
Na koniec też pytanie o pieniądze. Policyjny budżet w tym roku wymagał kilkukrotnego zasilenia dodatkowymi środkami. Czy te pieniądze, którymi dzisiaj dysponujecie, są wystarczające, żeby przeżyć do końca roku, czy będziecie musieli jeszcze z- zgłaszać się do M S W I A i do resortu finansów o y, kolejne środki?
Dzięki przesunięciu w ostatnim czasie środków z, w, w ramach M S W I A uważam, że te środki są wystarczające do tego, aby przeżyć do, do następnego roku. Ja chciałem też powiedzieć, że bez względu na to, jakie te środki były, bezpieczeństwo wewnętrzne kosztuje. W związku z tym e, ciężko mi tutaj mówić, że czy nam zabraknie trzysta milionów, czy ewentualnie sześćset milionów byłoby dla nas za dużo. Przyszłoroczny budżet to jest około dwadzieścia i pół miliarda złotych, to jest o dwa i pół miliarda złotych więcej niż, niż w tym roku. Tak więc myślę, że to powinno nam zaspokoić pewne potrzeby, ale też miejmy świadomość, że nasz budżet jest uzależniony od czynników zewnętrznych, cen paliwa, energii, inflacji, to, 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 to są te czynniki, na które my nie mamy wpływu. Natomiast w chwili obecnej budżet planowany na, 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 na tym poziomie, czyli na, dwu, na dwadzieścia i pół miliarda złotych.
Czyli rozumiem, że policja rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zakończy na plusie, na zero, ale na pewno nie na minusie.
Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że według naszych danych tak właśnie będzie, że w nowy rok wyjdziemy bez żadnych zobowiązań.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Policja jest jednym z filarów bezpieczeństwa. Jeśli jednak będzie zmagać się z wewnętrznymi kłopotami, brakiem kadr i pieniędzy, nie będzie mogła poświęcić całej uwagi na to, do czego została powołana. Pozostaje nam liczyć, że rozwiązania wprowadzane przez rząd przyniosą oczekiwany skutek.